Siema, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj trochę inaczej, ponieważ jesteśmy w Gdańsku, na ulicy Długiej i przeprowadzimy sondę uliczną.
Tak, w związku z nadchodzącym meczem reprezentacji Polski postanowiliśmy sprawdzić wiedzę Polaków na temat naszej kadry.
Zapraszam do oglądania.
Jest pani gotowa?
Jestem.
Jest pani gotowa. Dobrze, dzisiaj pani ma urodziny, więc wszystkiego najlepszego. Życzymy już na samym początku, proszę pani. No tak, z kim zagra najbliższy mecz reprezentacja Polski? Teraz na dniach będzie się zbliżał.
Nie mam pojęcia.
Z Rumunią. Dobra, bardzo dobrze.
No stary, nie wiem, no serio, z kim może wygrać teraz.
Nie wiem. No dawaj, dawaj. No ja nie wiem, nie znam się.
No nie, no strzelajcie. No i bardzo dobrze, z Rumunią, tak. Ale...
Chorwacja nie.
Nie, Chorwacja nie.
Z Rumunią. Z Rumunią, bardzo dobrze.
Z Rumunią.
Z Rumunią, dobra. <laughs> A jak się nazywa selekcjoner?
Teraz Nawałka.
Dobra.
Selekcjoner.
Aha.
Kurwa, ale to...
Jest na takich napojach izotonicznych. Tak, tak. Ma napojach izotonicznych.
Ty, a Nawałka to kto jest? To jest To nie wiem pojęcia, jak on ma na imię, wiem, że to jest...
No. Nawałka, dobra, to się liczy.
No taki sławny.
Nawałka.
Nawałka, no widzę, no kolega też coś odpowiedział, tylko kolega pomaga.
No tak... Nie wiem. Coś musiałyście na pewno słyszeć.
Nie.
Imię Adam. Nazwisko chociaż. Adam.
Nawałka.
Nawałka, dobra.
To może teraz tak, do kolegi. Do jakiego etapu rozgrywek doszła reprezentacja Polski podczas Mundialu w 2015 roku?
Eliminacji nie przeszli, nie?
Nie przeszli eliminacji, dobrze. A może wiesz, z kim przegrali w tych eliminacjach? Taki kluczowy mecz był.
Nie, nie pamiętam.
Nie pamiętasz, no dobrze.
Do finału.
Do finału. No dobra. Tak, z kim grali?
Czekaj, z Egiptem.
Ćwierćfinału? Do ćwierćfinału, tak? Dobra, okej. Nie doszła do żadnego Mundial w 2015. No, tak trochę wiecie, nie? A czy wie pani może, umiałaby pani wymienić dwóch bramkarzy reprezentacji Polski?
Szczęsny?
Tak. Jeszcze jeden.
Jeszcze jeden, nie?
Tak. Na Euro bronił najwięcej meczy.
Na EU?
Na Euro, na Euro.
Na Euro.
Podczas Euro ostatniego.
Nie przypomnę sobie.
Łukasz ma na imię, mój imiennik.
Och.
No dobrze, nic się stało. Fabiański, Fabiański.
Mój brat ma na imię Fabian, o nie.
O Dobrze.
nie.
Szczęsny i Fabiański.
Dobra, Boruca już nie ma.
Nie ma już?
Nie ma, już nie ma, już nie ma.
A jest tytoń?
Gdzie tutaj?
Tytoń.
Tytoń? Nie, Tytonia nie ma, Tytoń nie ma, nie ma. Dobra, to jak się nazywa prezes PZPN-u?
Giertych.
A z czego on tak zasłynął?
Ej, nie wiem.
Były piłkarz.
No teraz Boniek.
Boniek, dobra.
Boniek.
Boniek, dobra, dobrzy są.
To kto jest kapitanem reprezentacji Polski?
Lewandowski?
Tak, dobrze, Lewandowski.
No.
A czy wie pani, kto był kapitanem reprezentacji Polski przed Lewandowskim?
Błaszczykowski?
Tak, bardzo dobrze, bardzo dobrze.
No proszę, Bajeczka.
Widać, pani to wszystkich mężczyzn na chwilę odpowiada, dobrze.
To chyba moja słabość.
No.
To jeszcze pytanie do dziewczyn, kto jest kapitanem? To już takie proste.
To Lewandowski.
Lewandowski, dobra. A kto był wcześniej?
Błaszczykowski.
Błaszczykowski, dobra, jest dobrze.
Nie? Kto jest kapitanem reprezentacji? Tak, aktualnie. A poprzednia?
Błaszczykowski.
A z jakim numerem grał?
A jak
O kurna, to ja tu widzę takich profesjonalistów.
Lewandowski.
Lewandowski. Dobrze.
To może do ciebie teraz pytanie. Ile goli strzelił Euzebiusz Smolarek podczas Euro w 2016 roku?
O panie. Zero.
Zero?
No tak nie grałem.
No, Nie myślisz, że nie strzelił żadnej bramki?
Nie, dobra, nie grał.
Dwa?
Dwa, trochę więcej.
Trzy.
Trzy.
Tak dużo strzelił?
Tak, no bardzo dobry zawodnik. No nie kojarzy pani Euzebiusz Smolarek, no proszę pani, nazwisko sławne.
Ja nie oglądałam tego meczu.
No.
To ile strzelił?
Trzy, strzelił trzy, Tak, strzelił trzy.
no.
Nie no, żartuję, nie strzelił żadnego, nie grał w tym Euro. Smolarek już od 7 lat nie gra w piłkę.
Tak?
Tak, tak. To było takie podchwytliwe pytanie, no mogła pani nie wiedzieć, nikt nie wiedział jak na razie. Dobrze.
Tego to nie pamiętam, nie pamiętam.
Nie. Na pewno?
Nie chcę strzelać, ale...
Niech pan strzela.
6.
6? No nie, Smolarek nie grał na Euro 2016.
Aha, na 2016. No,
To może umielibyście wymienić trzech pomocników reprezentacji Polski?
Zieliński, Mączyński I Błaszczykowski.
no. No, bardzo ładnie.
Błaszczykowski, Krychowiak.
Aha.
I Grosicki.
Z jakim przeciwnikiem będzie teraz grała Polska w meczu z Rumunią?
Z Rumunią.
Tak? Dobra. To się zgadza. No, dzięki chłopaki.
No to było na tyle, chłopaki się spisały bardzo dobrze, ale kolega wiedzą się popisał, naprawdę. To widać, że śledzi piłkę nożną. No tutaj kolega trochę mniej, ale też liczy się zabawa. Dobra, dziękuję wam strasznie panowie. Dziękuję bardzo, życzymy jeszcze raz wszystkiego najlepszego z okazji.
Dziękuję bardzo, cześć.
Miłego dnia.
Dzięki wielkie. Dzięki. Miłego dnia życzę.
Dzięki.
Panowie, nie, tutaj wypadliście naprawdę znakomicie, nie ma co, no poza tym mundialem, nie, ale to takie podchwytliwe.